Gdy byłem na poprzedniej parafii, pewna kobieta pracowała w nocnym klubie. Wszyscy ją tam znali, bo to miała mała miejscowość, każdy wiedział, czym ona się zajmuje. I nad ranem, gdy kończyła swoją pracę, weszła do kościoła. Do kościoła, w którym trwała całodzienna adoracja Najświętszego Sakramentu. Usiadła w ławce. Bez słowa, bez modlitwy. Po prostu siedziała. I kolega, ksiądz, podszedł do niej i powiedział do niej tak. Dobrze, że tu przyszłaś. Wskazał na Najświętszy Sakrament i powiedział tak. On cię zna. Co z tego wynika, można powiedzieć, można zapytać. Ano to, że owce nie zawsze beczą modlitwą. Że owce nie zawsze beczą mszą świętą. Owce nie zawsze beczą litanią, nie zawsze beczą różańcem, nie zawsze beczą brewiarzem. Ale mamy to szczęście, że dobry pasterz jest poliglotą i zna każdy nasz język. Nawet jak wyjemy do niego, nawet jak ryczymy do Boga, to On to wszystko zna, bo On zna nas dogłębnie. To my czasami się nie potrafimy między sobą dogadać. Nie, jak żona zacznie krzyczeć, mąż do tego krzyku dołączy, to jest wojna. Nie? Oni się nie rozumieją. Ale Jezus, jako dobry pasterz, rozumie każdy nasz język.